Dziś padło pięćdziesiąt tysięcy dolarów, zgodnie z tym, co mówiłem jedenaście dni temu na poprzednim filmiku, że jesteśmy na prostej drodze do tej kwoty. Dziś padło pięćdziesiąt tysięcy, na Coinbase było to pięćdziesiąt tysięcy sześćset czterdzieści pięć dolarów bodajże, około trzynastej trzydzieści była taka wycena Bitcoina. No jest to niesamowita rzecz, no kosmos, kosmos, prawdziwy kosmos, aczkolwiek w sumie wielu się tego spodziewało. A jeden bitcoin tyle kosztuje. O czym dzisiaj chciałem powiedzieć? No chciałem powiedzieć o procesie zakupu, bo wiele osób boi się, że nie jest w stanie zainwestować w kryptowaluty, w bitcoina, ze względu właśnie na wysokie ceny. No to jest bzdura, tak? No bo na jednego bitcoina przypada sto milionów satoshi, czyli takich grosików bitcoinowych. No i nikt nie każe nikomu kupować całego bitcoina. Na całego bitcoina stać nielicznych. A można zainwestować spokojnie mniejszą kwotę. W przypadku zakupów na depozyt, o czym zaraz powiem, można kupić i za sto złotych, czy za dwieście złotych. Naprawdę nie jest to problem. Można kupować regularnie, na przykład co tydzień celem uśrednienia ceny za sto złotych czy za tysiąc złotych, zależy jaki kto ma portfel. W każdym bądź razie nie ma tutaj jakiegoś progu wejścia. W przypadku, w przypadku przesyłu na własny portfel, no to jest kwestia kosztów przesyłu. W przypadku złożenia depozytu to nawet nie jest to barierą. No więc jak wygląda proces zakupu u nas? No zapraszamy na Górczewską dwadzieścia siedem przez trzydzieści pięć do OSA Sport. Kładziecie pieniądze na ladzie lub też robicie ewentualnie przelew, czy płacicie kartą nawet, jest taka opcja. A my albo na wskazany przez Was adres przelewamy te części bitcoinów, tak, te satoshi, jakąś odpowiednią ilość według aktualnego kursu, który jest średnią z kilku giełd, powiększoną o, o nasze prowizje. Więc albo przelewamy Wam na wskazany adres te, te, te kryptowaluty, albo e, składamy je na takim depozycie u nas. I teraz jak przychodzi do sprzedaży, no to jeżeli macie to na własnym portfelu, to przelewacie po prostu na wskazany adres do nas, a my Wam wypłacamy znowu pieniądze albo gotówką, albo przelewem, jak wolicie. Jeżeli rezygnujecie z anonimowości, to możemy to zrobić i przelewem, nie ma problemu z naszej strony. Albo jeżeli macie to na naszym depozycie, no to po prostu likwidujemy depozyt i aktualną wartość tego depozytu wyrażoną w złotówkach przelewamy Wam, wypłacamy Wam gotówką lub przelewamy na konto, tak jak wcześniej mówiłem. Więc cały proces jest wasze, dla Was banalnie prosty, bo tak naprawdę pff, możecie nie zrobić nic poza położeniem gotówki i potem odebraniem gotówki e, przy, przy, przy sprzedaży, przy likwidacji.
Ewentualnie, jeżeli byście na przykład chcieli sobie założyć taki portfel, a nie bardzo wiedzielibyście jak i jak to zrobić, to służymy pomocą. Zawsze ktoś u nas w sklepie się znajdzie, kto, kto Wam to pomoże zrobić. Więc Bitcoin bije kolejne rekordy. Czy to już koniec? No moim zdaniem nie. Moim zdaniem jeszcze długa droga do tego, żebyśmy zakończyli wzrosty. Nie jest to oczywiście porada inwestycyjna, a tylko moje prywatne zdanie. Ale jeżeli ktoś uważa podobnie jak ja, no to zapraszamy do zakupów. Jeżeli ktoś z kolei myśli, że to już jest maks i że już dalej nie pójdziemy, no to zapraszamy do sprzedaży. W takim razie trzeba skeszować e, kryptowalutę, zanim e, cena spadnie. Więc jeżeli ktoś chce u nas to zrobić, no to zapraszamy, służymy pomocą i szybką wypłatą, czy też przelaniem bitcoinów na wskazany adres. Zapraszamy do O S A Sport.